Witajcie kochani, w takim krótkim filmiku z warsztatu. E, muszę powiedzieć, bo ostatnio Gałgan pokazywał swoje kowadło, inni też pokazywali. No ja mam też swoje, też zrobione z szyny. Nie tak ładne jak od Gałgana. Szyna sto piętnaście, bardziej na szpic. W razie czego bardzo rzadko go używam, z tego względu, że ja mam niezawodne P R L-owskie imadło. Ono jest niezniszczalne i tu jest takie miejsce piękne do kucia. Dzisiaj też na, na złom dorwałem taki kawał imadła. To sobie zobaczcie. Porównanie. Ta szczęka, a moja. Jest prawie o pół taka. No ale to pęknięte żeliwo. To się nadaje tylko na złom. A i zapomniałem wam pokazać jeszcze. Ostatnio się pytałem syna od szefa, którego tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, czy mogę sobie wziąć takie stare kratki ściekowe, już niepotrzebne. No tak, nie ma sprawy. No to patrzcie. Zobaczcie, z jakich prętów. Trzy takie sztuki. Tego jest czterdzieści pięć kilo. Trzy sztuki czterdzieści pięć kilo. No. Także taki króciutki filmik. I do następnego, kochani. Trzymajcie się.